Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Zajkowski i będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszy wykład w ramach Festiwalu Nauki w Warszawie. Jestem pracownikiem Uniwersytetu Warszawskiego. Obecnie przebywam na stażu w instytucji NASA Ames Research Center i moje badania sponsorowane są przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. W moich badaniach zajmuję się astrobiologią i taki właśnie niezwykły temat dzisiaj będę, będziemy omawiali. Niezwykłe doniesienie ze świata astrobiologii, a mianowicie potencjalne istnienie życia na Wenus. Osobiście uważam, że ostatnie doniesienia ze świata nauki są najsilniejszą wskazówką jak dotąd na to, że gdzieś poza planetą Ziemią może istnieć jakieś życie. A wszystko zaczęło się od tego, że w poniedziałek czternastego września na łamach bardzo szanowanego czasopisma Nature Chemistry ukazała się publikacja opisująca odkrycie w atmosferze Wenus bardzo nietypowego gazu. Ponieważ nie potrafimy wyjaśnić jego chemicznego pochodzenia, a na Ziemi gaz ten produkowany jest tylko przez organizmy żywe, powstało bardzo ciekawe pytanie, czy na Wenus istnieje życie. Co więcej, w odkryciu tym bardzo ważną rolę pełnił Janusz Pętkowski, polski naukowiec pracujący na M I T, będący częścią tej grupy naukowców, od której przyszło do nas to doniesienie. No ale na początek zastanówmy się, czym w zasadzie jest Wenus. Wenus jest planetą bardzo podobną do Ziemi, nieraz nazywany planetą bliźniaczą. Jest tym najjaśniejszym poza, e, poza Księżycem punktem na, na, nie, na nocnym niebie. Jest planetą podobnej wielkości, podobnego typu, jest również planetą skalistą, tak jak Ziemia, nieco jednak różną. Nie ma tam ruchów tektonicznych i jest zwrócona jedną stroną w stronę Słońca, co powoduje, że jedna strona jest zdecydowanie bardziej nagrzana, a to z kolei indukuje bardzo silne wiatry na powierzchni tej planety. Jeśli chodzi o temperatury występujące na Wenus, to przy samej powierzchni jest to około czterysta sześćdziesiąt stopni. Warunki, które byłyby w stanie roztopić ołów, co niezwykle utrudnia misje robotyczne na tej planecie. Sama atmosfera z kolei jest sto razy gęstsza od atmosfery planety Ziemi. Złożona jest głównie z dwutlenku węgla, z niewielką domieszką azotu. Praktycznie nie ma tam tlenu i jest bardzo sucho. W zasadzie nie ma tam pary wodnej. Za to występuje bardzo dużo kwasu siarkowego, który dzięki tej gęstej atmosferze dwutlenku węgla unosi się wysoko i tworzy te charakterystyczne dla Wenus chmury, które uniemożliwiają nam śledzenie dokładnie, jak wygląda powierzchnia Wenus. Zwróćmy jednak uwagę na tę tabelę, którą tutaj umieściłem po prawej stronie i widzimy, że na wysokości około pięćdziesięciu pięciu kilometrów temperatura jest już zdecydowanie bardziej znośna, to jest blisko trzydziestu stopni Celsjusza, a na wysokości pięćdziesięciu kilometrów mamy do czynienia z ciśnieniem podobnym do ciśnienia na planecie Ziemi. Tak więc nie cała ta planeta jest zupełnie piekielna, natomiast pamiętajmy jednak o tej zawartości kwasu siarkowego w atmosferze. Co jednak zmusiło, czy co spowodowało, że astronomowie zainteresowali się poszukiwaniem takiego gazu nazywanego gazem biosygnaturowym, tej fosfiny w atmosferze akurat Wenus, która przecież intuicyjnie nie powinna żadnego, nie powinna być siedliskiem dla organizmów żywych. A mianowicie już od kilku lat prowadzi się intensywne badania związane z wykrywaniem kolejnych i kolejnych planet poza Układem Słonecznym, tak zwanych egzoplanet. Do dzisiaj takich planet wykryto około czterech tysięcy. Są to jednak, jak powiedziałem, planety krążące wokół innych gwiazd, poza Układem Słonecznym i dotarcie tam jakiejkolwiek misji sondy kosmicznej wydaje się bardzo nierealistyczne. Dlatego astronomowie opracowywali nowe sposoby odpowiadania na pytania, czy na którejś z tych planet mogłoby występować życie. I takim sposobem okazało się spektrometria. Przy pomocy metod spektrometrycznych możemy mierzyć widma związków obecnych w atmosferach planet, gdy odpowiednio ustawią się one względem krążącego Słońca, dookoła którego krążą, czy gwiazdy, dookoła której krążą. W ten sposób poznać możemy skład chemiczny atmosfery i tam poszukiwać związków, które nazywane są związkami biosygnaturowymi. Jakiś czas temu, dokładnie dwa lata temu, w czasopiśmie Astrobiology pojawiły się szereg artykułów, które opowiadają o różnych możliwościach gazów biosygnaturowych. Na Ziemi na przykład takim gazem biosygnaturowym jest metan, który w obecności tlenu powinien bardzo szybko rozkładać się i zniknąć z naszej atmosfery, a jednak wciąż w niej trwa. Stały poziom metanu jest obserwowany, a to dlatego, że na Ziemi znajdują się organizmy żywe, które ten metan cały czas produkują i dostarczają. Jest to właśnie w ten sposób moglibyśmy, obserwując metan na innej planecie, przy obecności jednoczesnej tlenu stwierdzić, że może tam zachodzą jakieś procesy żywe. No i w tym czasopiśmie Astrobiology dwa lata temu zaproponowano fosfinę jako jeden z tych gazów biosygnaturowych. Również w laboratorium, w którym pracuję, prowadzono badania nad zmierzeniem, jakiego rodzaju spektrum możemy oczekiwać z różnego rodzaju bakterii fotosyntetyzujących i innych, aby zmierzyć, na ile potencjalna ta metoda mogłaby być użyta w wykrywaniu życia na innych planetach. Okazuje się, że fosfina, czy inaczej fosfowodór, jest związkiem, który skutecznie absorbuje część fali elektromagnetycznej, w wyniku czego obserwujemy spadek siły sygnału o bardzo konkretnej długości fali, który odpowiada tej właśnie cząsteczce. Tak więc poprzez ten spadek w sile tego, tego sygnału dowiadujemy się o obecności danej cząsteczki. I taki właśnie spadek siły sygnału zaobserwowały dwa radioteleskopy, James Clerk Maxwell Telescope na Hawajach oraz Large Millimeter Array, który jest taką grupą teleskopów na pustyni Atacama. Naukowcy publikują z M I T i nie tylko, ale publikujący właśnie w Nature Chemistry pokazali obecność w ten sposób fosfiny na Wenus. Tak więc próbując zweryfikować fosfinę jako gaz biosygnaturowy, skierowali teleskopy po prostu na najbliższą planetę od Ziemi i tu wielkie zaskoczenie, już na Wenus taką fosfinę udało się wykryć. Co więcej, wykryto ją właśnie w tej części atmosfery, którą omawialiśmy, jaką tę nieco bardziej przyjazną, gdzie temperatury są umiarkowane, blisko trzydziestu stopni, a ciśnienie podobne do ciśnienia ziemskiego. Dużą część niezwykle długiej pracy naukowej, którą opublikowano w Nature, poświęcono przede wszystkim temu, aby odpowiedzieć na pytanie, skąd fosfina mogłaby się wziąć. Skupia się, skupiają się głównie na źródłach niebiologicznych i szeroko dokumentują, iż nie mogła ona powstać na, w wyniku procesów fotochemicznych, nie mogła ona powstać w wyniku wyładowań atmosferycznych, czy też nie mogła być dostarczona w odpowiedniej ilości przez meteoryty, aby w tej ilości, która jest wykrywana, była um, obecna w atmosferze. Natomiast wiemy, że na Ziemi fosfinę produkują organizmy żywe i w ten sposób nasuwa się pytanie, czy w takim razie na Wenus zachodzą jakieś procesy związane z organizmami żywymi, które produkują ten gaz. Co więc w zasadzie odkryliśmy na Wenus? Otóż sami autorzy przyznają, że nie twierdzimy, że odkryliśmy życie na Wenus. Odkryliśmy natomiast fosfinę, której pochodzenie jest zagadką. Odpowiedzią na tą zagadką może być jakiś rodzaj nieznanej chemii, której jeszcze nie potrafimy wytłumaczyć, lub właśnie organizmy żywe, które być może na Wenus występowałyby.
Zagadnienie występowania życia na Wenus nie jest zupełnie nowym. Te pomysły pojawiały się już w siedemnastym wieku, opisane przez Christian Huygens, spekulował w jednej ze swoich prac na temat potencjalnie nawet cywilizacji istniejącej na Wenus. Dzisiaj wiemy, że nie miał racji, jeśli chodzi o występowanie cywilizacji, ale może te mikroorganizmy. I tu Carl Sagan w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku zaproponował, że życie na Wenus mogło wyewoluować we wczesnych etapach historii tej planety, po czym kiedy jeszcze warunki nie były tak nieznośne, po czym w miarę jak warunki na Wenus pogarszały się, życie to wyemigrowało w chmury. I podobną teorię wysnuwają autorzy pracy w Nature, którzy razem z tą pracą publikowali również pracę w piśmie Astrobiology, gdzie sugerują taki cykl życia potencjalnie żyjących bakterii w atmosferze Wenus, jak on mógłby wyglądać. A mianowicie sugerują, iż na tej dosyć wąskiej warstwie tych w miarę przyjaznych warunków dla życia mikroorganizmy mogłyby występować i rozmnażać się w drobinkach płynu unoszonych w chmurach kwasu siarkowego, przy czym gdy taka drobin, ta, ta liczba komórek stałaby się zbyt duża i cząsteczka zbyt ciężka, musiałoby to opaść poniżej warstwy tej przyjaznej, no, w cudzysłowie przyjaznej, bo ciągle pełnej siarku, kwasu siarkowego. Opadając do niższej warstwy, gdzie temperatury są znacznie wyższe, możemy sobie wyobrazić, że bakterie takie mogłyby tworzyć przetrwalniki. Wiemy, że bakterie na Ziemi są w stanie tworzyć przetrwalniki, które wytrzymują temperatury powyżej nawet stu stopni, po czym odparowująca kropelka zmniejszyłaby masę takich bakterii i umożliwiła recyrkulację i powrót do tej warstwy bardziej sprzyjającej, gdzie ten cykl życiowy zacząłby się od nowa. Z obecnością bakterii w chmurach mamy do czynienia również na planecie Ziemi i wiemy, że potrafią bakterie właśnie w formach przetrwalnikowych w chmurach występować. Nie udowodniono jednak podziału komórkowego w chmurach występujących na naszej planecie. Zastanówmy się więc, jakie bakterie na Ziemi, ponieważ wiemy, że fosfina jest produkowana na Ziemi przez bakterie, jakie bakterie produkują fosfinę. Są to przede wszystkim bakterie beztlenowe, a drugim źródłem produkcji fosfiny na planecie Ziemi jest ewentualnie przemysł, który też związany z życiem. Już dwadzieścia lat temu pojawiła się praca, która opisuje obecność fosfiny w kulturach bakteryjnych. Tutaj autorzy wypisują ich całą listę, jednak pomimo iż ta praca cytowana jest przez ponad sześćdziesiąt in-, innych prac, nie udało się dotychczas dokładnie zbadać, jak ten proces syntezy biologicznej fosfiny wygląda, jak on dokładnie zachodzi. Tak więc wiemy, że jest on związany z organizmami żywymi, jednak nie potrafimy go do końca wyjaśnić. Wenus więc wydaje się niezwykle tajemniczą planetą, a do tej tajemniczości dokładam, dołożę jeszcze to, iż jedne, jeden z modeli klimatycznych opisujących Wenus przewiduje, że około, przez około trzy miliardy lat Wenus posiadała warunki do tego, aby występowały na jej powierzchni oceany wody w stanie ciekłym, gdzie ewentualnie życie mogło się zaczynać czy ewoluować. Kolejną zagadką związaną z Wenus jest to, że coś zatrzymuje około pięćdziesiąt procent promieniowania U V, które dociera do naszych teleskopów. Spekulowali, pojawiły się nawet spekulacje, iż to U V zatrzymywane byłoby przez jakieś organizmy fotosyntetyzujące. Kolejną zagadką to właśnie zagadnienie związane z fosfiną. Tak więc Wenus jest niezwykle tajemniczą planetą, no ale co dalej? Jakie kolejne kroki możemy poczynić, aby te zagadki rozwiązać? No przede wszystkim wymagana jest większa ilość obserwacji. Fosfina obserwowana była przez teleskopy, o których wspominałem, jednak czas wykupienie, wykupywanie takiego czasu na teleskopie jest bardzo drogie, a konkurencja między naukowcami jest bardzo duża. Teraz jednak, skoro udało się wzniecić to zainteresowanie Wenus, myślę, że pojawi się więcej obserwacji teleskopowych planety Wenus pod kątem obecności fosfiny. Może uda się wykryć nawet jakieś fluktuacje, czyli zmiany w stężeniu tego gazu, co też wskazywałoby w jakiś sposób na procesy związane z procesami żywymi. No i oczywiście ciekawym byłoby wysłanie sond kosmicznych, które już bezpośrednio mogłyby pobrać materiał z atmosfery Wenus i poszukać tam organizmów żywych. Kolejnym kierunkiem badań, który myślę, że się rozwinie, to właśnie biologiczna produkcja fosfiny, ponieważ do tej pory nie jest ona dobrze zrozumiała. I idąc dalej już zupełnie w rozważania science fiction, ja osobiście wyobrażam sobie wybudowanie kiedyś w przyszłości takiego miasta jak z Gwiezdnych Wojen, Cloud City, miasta w chmurach. Jest to niezwykle ciekawa wizja, z którą chciałem Państwa zostawić. Na koniec wykładu wspomnę jeszcze i zaproszę do odwiedzania strony astrobio kropka p l, która jest stroną niedawno powstałego towarzystwa, Polskiego Towarzystwa Astrobiologicznego, którego członkiem między innymi jest Janusz Pętkowski, jeden z współautorów omawianej dzisiaj pracy o gazie biosygnaturowym w atmosferze Wenus. Tym samym bardzo Państwu dziękuję za uwagę i życzę miło spędzonego czasu w ramach Festiwalu Nauki w Warszawie i do zobaczenia przy innej okazji.